Siemanko widzowie. Dzisiaj sobie zagramy w Clash Royale. Wiem, nikt się o to nie pytał, ale gramy. <laughs> Hi, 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 ha. Pyk. Spójrzcie na tego goblina. Cały czas się na niego cały czas musicie patrzeć na tego goblina. <laughs> A teraz się patrzcie na tą arcerkę, na którą kliknąłem. Jo, a, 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 a. A teraz się patrzcie na tą mini pekę. Jestem zły. Dobra, chciałem powiedzieć Norbi, liderowi klanu, żeby się przywitał, ale nie ma go online. Najpierw się rozgrzamy. Widzę, że tam był nowy tryb. Wczoraj jak grałem, to go nie było. Tylko my. To wideo jest sponsorowane przez Armazet i Days by Gone. W sumie nie jest, ale ja ich sponsoruję. Dobra, to niech oni pierwsi zaatakują. No typ, co? Dobra, robię z nim pusza. O kurczę. O! Typ jest... Mi to się nie podoba, ale trochę mi się podoba. Jeśli ten typ jest pay to win i jest takim debilem, żeby zaaktywować King Tower, to on jest złem.
O nie. Dobra, S. Boom. S. Nie. Pff, dobra, hogi przeżyły. Jeśli przegram, to nie moja wina. Jeśli on nie będzie miał, jeśli on będzie miał coś, czego ja nie, to on jest pay to win. Bo to dobiera ludzi z tą samą glomblą. Z tą samą czym w końcu? Dobra. Z tym samą areną. Teraz zabiję tą pekę. Teraz skontroluję to goblinami. A! Goblinem to jest ta osoba. On... Czemu? Co ja zrobiłem źle, żeby zasłużyć tą złą przegraną? Bum. Hi, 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 ha. Hi, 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 ha. Hi, hi, ha. Skonteruję to goblinami. Jeszcze dodatkowe arcerki. Jeszcze mini peka tutaj, bo szybko 3 star. O Boże. To już jest piąta minuta filmu. Dobra. Jedna runda. Jeśli przegram, to będzie źle. O. Ta osoba ma tyle samo pucharków, co ja. Dobra. Lecimy. Skonteruję. Hi, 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 ha. Hi, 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 ha. Hi, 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 ha. Zbito. O, dobra.
Dobra, teraz bum. Słabo. Dawaj, dawaj. Tak. Dobra, trochę zbiło. Bum. Wiem, Pekka jest słaba na takie rzeczy, ale nie jest źle, nie jest źle. Dobra, czy uda się... O Boże. Zbicie to. Zło. I tak zbiłem im więcej tego HP niż oni mi. Dobra. To jest troszeczkę dobra. <clears throat> Dobra. Jest okej i fajniusio. Teraz nie jest fajniusio. A więc przeciwnie niż fajniusio. Nie. Ja nie wytrzymam. Nie. Dobra. Ma chcesz, to masz. Nie, typ, co wy, ty. Jak nie no? Typ jeszcze ze mną wygra. Nie no. Czemu ta osoba zawsze... Czemu mój oponent zawsze musi mieć milion eliksiru? A pierdzielić go. Trzy krauny tu są. Jakiś kij. Drzemy, drzemy, drzemy. Nic. No i co robi? My marnujemy więcej pucharków. To lubię najbardziej. Żartuję. Ja właśnie tego nienawidzę.
LOL. Czy ta osoba myśli, że zbije mojego towera takimi pięciolevelowymi arcerami? Ta osoba jest śmieszna. A wiecie co? Hi, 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 ha. <laughs> Nope. Nie ma. Ja dalej spróbuję to skanterować. Nie wiem jak, ale spróbuję. I... O! Skonterowałem to. Counterować to znaczy, że udało ci się obronić. No i kupa. I to wielka kupa. O Boże. Dobra. Skonteruję go siedmiolevelowymi goblinami. Teraz muszę Ze co? Ze co? Nie. Mini Pekka do boju! O Boże. Mistake'owy klikol. O, dobra, mam towera. Ej, jest okej. Teraz mogę to zrobić, bo King Tower już jest zaktywowane. Scounteruję miniony arcerami. Spróbuję scounterować go, tego Big Boya. I tak! Wygraliśmy, widzowie, let's go! Aha. Ja dostałem jednego pucharka, bo wtedy straciłem 30. A teraz dostałem 31. Nie wiem, co się dzieje. What the hell? Dobra. Lecimy.
Bum. Dżemy. Lubię dżemy. Dżemy. Dżemy, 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 dżemy. Kryształy. Hi, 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 ho. <laughs> Wieczcie. He, he, he. <laughs> I am not a person to mess with. Smiley face. I am a person to understand with. Nope. Weź arcera. O. Hi, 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 ha. Hi, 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 ha. Hi, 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 ha. Hi, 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 ha. Dobra, pozwolę wam usłyszeć normalny ten. Co on ukrywał to przez całą rundę? O! Czemu? Jeśli on wygra, to nie moja wina, widzowie. To on jest pay to win, nie ja. Ja nic w tej grze nigdy nie kupiłem. Zaraz się zdenerwuję do cholery. Już się zdenerwowałem. Nie no. To jest jakieś 1000 tych saklibaków. Nie, typie. Tak się nie da grać. Co w ogóle da się mieć jednostki za pieniądze? O Boże. To nie ma żadnego sensu. Nie, no i jeszcze dupa. Nie, no i jest. Czemu moje szczęście jest na poziomie 0? Ja wiem, że moje szczęście jest na poziomie 0, ale czemu? Czemu? Nie, no i dupa. No i dupa. Nie, nie dam mu tych... Nie będzie miał co stara. A w dupę sobie wsadź te... W dupę sobie to wsadź.